Droga jednokierunkowa bez znaku. Nieoznakowane przejście dla pieszych. Droga z pierwszeństwem. Pora znowu zawitać do Wieliczki. Ale zanim przejdziemy dalej, wróćmy do spraw z poprzednich wielickich odcinków. W tym miejscu brakowało znaku D czterdzieści pięć, co uniemożliwiało opuszczenie strefy płatnego parkowania. A w tym miejscu postój taxi nadal był oznakowany na odwrót. Poprawy nie było widać, nie dostawałem żadnej odpowiedzi, więc złożyłem sobie skargę na działalność zarządu dróg. Już po pięciu miesiącach Radzie Miejskiej udało się rozpatrzyć skargę. Miesiąc po złożeniu skargi brakowało znaków końca strefy płatnego parkowania. Tydzień później te znaki uzupełniono. Jeśli chodzi o oznakowanie postoju taksówek, rzekomo znaki zostały poprawione, ale ktoś samowolnie zmienił kolejność znaków. Tu znak sam się nie ustawił, tutaj ktoś się przestawił, czyli skarga jest bezzasadna. Tak działają skargi. Są bezzasadne, ale najwyraźniej przyczyniają się do poprawy. Znaki te zostały już poprawione. Teraz wróćmy do nowych brakujących znaków. Pas postojowy z prawej strony, więc trzeba jechać lewą stroną. Ale czy coś z naprzeciwka nie pojedzie? Nie trzeba się zastanawiać. Przecież jest to droga jednokierunkowa, tylko brakuje znaku. Zgodnie z projektem powinien być tutaj znak D trzy. Tutaj powinien być koniec strefy płatnego parkowania, ale tego znaku również brakuje. Zastanawia mnie również ten znak A dwadzieścia. Znak ten ostrzega o miejscu, w którym ruch odbywa się dwukierunkowo. Ale ruch dwukierunkowy w zasadzie rozpoczyna się już na skrzyżowaniu, nie za nim. A znak ostrzegawczy powinien uprzedzać przed niebezpiecznym miejscem. I kolejny brakujący znak. Tym razem chodzi tylko o przejście dla pieszych. Tabliczka wskazująca na drogę z pierwszeństwem jest. Brakuje znaku drogi z pierwszeństwem. Trzy znaki w bliskiej odległości. Czy naprawdę inaczej się nie da? Zgodnie z przepisami minimalna odległość między znakami to dziesięć metrów. Oczywiście można by przyjąć, że brakuje znaków z powodu tak zwanych nieznanych osób. Zdarza się. Mam jednak wrażenie, że w tym wypadku niektórych znaków brakowało nawet przez kilka lat. A przecież co pół roku powinna zostać przeprowadzona kontrola utrzymania wszystkich znaków drogowych. Tym razem napisałem do starosty, czyli organu zarządzającego ruchem. I znaki udało się dosyć szybko poprawić. Pojawiła się droga jednokierunkowa. Jest koniec strefy płatnego parkowania. Z lewej strony, choć według projektu powinien być z prawej. Za to zniknął znak końca parkingu. Widocznie nie można mieć wszystkiego. Znak A dwadzieścia przestawiono przed skrzyżowanie.
Wrócił także znak przejścia dla pieszych. W ogóle dziwne miejsce na przejście dla pieszych. Chyba utrudnia dojazd do posesji. Tym razem kawałek dalej kolejne znaki są obrócone, ale przynajmniej są. Poprawnie ustawiono tabliczkę z łamanym pierwszeństwem pod znakiem drogi z pierwszeństwem przejazdu. Lepiej rozmieszczono te znaki. Wątpię, żeby między nimi było dziesięć metrów, ale z pewnością jest lepiej. Pomimo tych poprawek nadal można spotkać przejścia dla pieszych bez znaków pionowych w centrum Wieliczki, a każde przejście powinno być oznakowane znakiem pionowym. Moim zdaniem w takim miejscu nie powinno wyznaczać się tylu przejść. W Wieliczce nadal można spotkać koniec postoju taksówek bagażowych. Znak D dwadzieścia A. Takich znaków przepisy nie przewidują od dwa tysiące piętnastego roku. Czy można tu parkować i nie płacić za postój w strefie? Dajcie znać, co o tym sądzicie.